Witam Państwa, jesteśmy na plantacji cebuli z siewu wiosennego. Plantacja miała być popryskana preparatem Bandur, ale zaraz Państwu pokażę, jak to wygląda. Bardzo dobre wschody, wzeszły rośliny, są też małe chwasty w fazie siewek. Producent niestety w tygodniu nie zdążył tego opryskać, szykuje się z opryskiwaczem właśnie teraz, w tej chwili. Za chwilę będzie wyjeżdżał w pole, nie ma wiatru, jest fajna pogoda, chwasty w fazie siewek, więc te trzy setki bandura tutaj zrobią dobrą, dobrą robotę. Ponieważ ma za dzień, dwa, może trzy coś tam popadywać, więc jeszcze zostanie tutaj rozsypane takie wapno Humikalk cztery zero w ilości w granicach dwieście pięćdziesiąt do pięciuset kilogramów na, na hektar. Chodzi o to, żeby też zmiękczyć tą skorupę, która tutaj się wytworzyła, żeby nie było problemów. Poza tym dostarczamy do gleby i wapń, i kwasy humusowe. Tam też zawiera, zawarte są bakterie, które wiążą azot, jak również bor. Jeżeli chodzi o inne zabiegi, to w tym tygodniu już nie będzie nic robione. Pójdzie tylko ten bandur i zobaczymy, jak dalej będzie wyglądała plantacja. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.